Hej, cześć i czołem. Gryzor w pas się kłania po raz kolejny z gry Dragon Age trzy, Dragon Age Inquisition, Inkwizycja. Eee, zaczynam ten filmik w momencie, kiedy rozstałem się z wami ostatnio. E, mam nadzieję, że przynajmniej ten początek warto sobie zobaczyć, e, warto sobie e, popatrzeć, jak nawiązuje, zawiązuje się fabuła, ponieważ no, dochodzimy do pewnego momentu, w którym ta szczelina, która jest tak istotna, która na początku samej gry nas powitała, będzie tutaj miała swoje jakby rozwiązanie fabularne. Znaczy może nie szczelina, ale dowiemy się czegoś więcej. Ja na razie gram tylko jednym charakterem, to znaczy jedną postacią gram. Tego pana już gdzieś widziałem. On był w jedynce chyba nawet.
What did you do?
I did nothing. The credit is yours.
Hmm, ciekawa sprawa.
You mean this?
Whatever magic opened the breach in the sky also placed that mark upon your hand. I theorized the mark might be able to close the rifts that have opened in the breach's wake. And it seems I was correct.
Meaning it could also close the breach itself.
Hmm.
Possibly. It seems you hold the key to our salvation.
Good to know. Here I thought we'd be ass deep in demons forever.
Hmm.
Varric Tethras, rogue, storyteller, and occasionally unwelcome tag-along.
No, tak właśnie przypuszczałem. Ta gra będzie stała postaciami. Ładna kusza, maluchu.
That's a nice crossbow you have there.
Ah, isn't she? Bianca and I have been through a lot together.
You named your crossbow Bianca.
Of course. And she'll be great company in the valley.
Absolutely not. Your help is appreciated, Varric, but...
Have you been in the valley lately, Seeker? Your soldiers aren't in control anymore. You need me.
Ugh.
My name is Solas, if there are to be introductions. I am pleased to see you still live.
He means I kept that mark from killing you while you slept.
Hmm, czyli ekipa już cała. Cztery osoby będą w ekipie. Wiesz o znamieniu?
You seem to know a great deal about it all.
Solas is an apostate, well-versed in such matters.
Technically, all mages are now apostates, Cassandra. My travels have allowed me to learn much of the Fade, far beyond the experience of any Circle mage. I came to offer whatever help I can give with the breach. If it is not closed, we are all doomed regardless of origin.
If I can close the breach, I will.
Zrobię co w mojej mocy.
Cassandra, you should know, the magic involved here is unlike any I have seen. Your prisoner is no mage. Indeed, I find it difficult to imagine any mage having such power.
Understood. We must get to the forward camp quickly.
Well, Bianca's excited.
Hmm. Ciekawa ekipa. Magik, wojownik, kusznik, krasnolud i ja. Ja jako ten, który...
This way, down the bank. The road ahead is blocked.
O, spacja się skacze.
We must move quickly.
Który ma pomóc zamknąć tą szczelinę, z której wydostają się na świat demony. Szczelina się oczywiście powiększa cały czas. No ciekawie się zapowiada, smacznie. Tak jak mówiłem już w poprzednim odcinku, e, tutaj chyba jednak... O, czyli tak, wybieram sobie innych przeciw... Oj, nie to. F jeden, F dwa, F trzy i mogę nimi sobie normalnie nawalać? Świetnie. Control, naciśnij, aha, czyli bierzemy klepsydrę. jeden, dwa, trzy, cztery wybieramy swoich, swoje postacie, postać, którą chcemy kierować. No i każda z nich ma tu oczywiście swoje jakieś specjalne skille. Na przykład ten nasz kusznik ma daleki strzał oraz kolczatki. To rozumiem takie małe gwiazdki wyrzucane przez niego. Spójrzmy może na magika. Magik jakie ma strzały? Ma jakąś barierę, czyli ma jakąś osłonę, która będzie nam pomagała w przeróżnych walkach i ma uścisk zimy, czyli frost, frost grip, tak pewnie to się ładnie z angielska nazywa. Uścisk zimy, natomiast nasza, nasza wojowniczka, to ona będzie pod F dwa, a mur tarcz, czyli, czyli też osłaniający jakiś czar, umiejętność skill i wyzywający okrzyk. Podobne, podobne skille do moich. No dobrze, ruszajmy dalej. Zatem, no ale ja chciałem grać swoim Rosz, Rorszakiem. Też jestem tankiem. Mamy dwóch wojowników w ekipie, dystansowego i dwóch
Demons ahead!
Glad you brought me now, Seeker.
dystans, i dwie dystansowe postaci. Czyli rozegrajmy to tak, jak powinno być. Czyli wybieramy sobie mojego na przykład w tej chwili krasnoluda, pod F trzy jest krasnolud, tak. I każemy mu, nie, to jest magik. Rzućmy barierę na nas. Ataki obszarowe, ok. Tutaj sobie rzucimy barierę. Nasz krasnolud. O, możemy też wybierać tutaj z tego menu z boku. Krasnolud dalekim strzałem będzie celował w może w tą post, w widmo. Hmm. Cassandra. Cassandra zaatakuje drugie widmo, a ja uderzę Jedynką w ten sposób i zobaczymy, co z tego wyniknie. Widok taktyczny T. Eee, dobra, dobra, widok taktyczny. Eee, wyśrodkować. A, dobra. Czyli to jest widok taktyczny. To, co zadałem naszym wojownikom, jest teraz wprowadzane w życie. Mogę w każdej chwili przejąć kontrolę nad każdym z nich. Świetnie jest zrobiona walka. Naprawdę wypas. Od pierwszego momentu człowiek się nie gubi w tej walce. Eee, skille są bardzo przejrzyste. Ta widok taktyczny jest... Możemy oddalić? A, oddalam sobie i mam wtedy widok taktyczny. Mm, teraz tak, e, weźmy naszego krasnoluda Varrika, który rzuci kolczatkami w tego typa i Cassandra e, mur starcz zrobi na tym typie. Ja będę normalnie się zachowywał. Taktyczny widok. Magik też tam nawala. Ojoj, ojoj, nie, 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 nie. Coś tro-, troszeczkę tutaj mi coś nie wyszło. Cassandra e, nie zaatakowała tego wroga, co potrzeba. Niemniej jednak świetnie to wygląda. Magik tam też odwala dobrą robotę z góry. Well done, team. No muszę powiedzieć, że, że jestem pod sporym wrażeniem tego, jak przejrzyście, jak bezproblemowo wchodzi się tutaj w walkę. Elfi korzeń. Elfi korzeń to będzie potrzebny pewnie później do jakichś mikstur. Jestem ciekaw, czy mogę mieć różne specjalizacje, e, różne specjalizacje craftingowe ja, jak i... No ale co, nic nie zostało? Żaden lód z nich nie został? Nie. Czy mogę craftować jedną profesję, czy mogę też wszystko? Cóż to w tym domku? Mogę tutaj wejść? Tak troszeczkę poeksplorujemy sobie, bo to zawsze warto. Oczywiście, że można wejść jak w każdym przyzwoitym er pe gu. Wchodzimy do chatki. Nasza ekipa śmiałków. Tutaj może się dobrze obłowić, coś mi się wydaje. Srebrna bransoleta. Zabieram oczywiście. Coś tu jeszcze można wziąć. Muszę jeszcze przyzwyczaić się do tego, że żeby za każdym razem... Oj, tutaj coś było. Nie wyciągać broni i operować raczej prawym przyciskiem myszy. Eee, smoczy cierń. To jakieś zioło. Oj, oj. Kolejne ziółko. Ale w tej chwili nie będziemy się... To jakaś e, chatka myśliwego, rozumiem. Po tych wnykach, suszonych rybach e, i pułapkach na niedźwiedzie. O, nieźle sobie pan tutaj mieszka. Muszę powiedzieć, nad taką, w takiej dolince w górach. W...
Nad zamarzniętą rzeką. Dobrze, zobaczmy na mapie, gdzie mam się udać teraz, bo nie bardzo wiem. O, fajnie zostawiam ślad taki po sobie. Czy ja tam mogę iść prosto? Mogę tam chyba wejść. Zobaczmy. Okej. I znowu lewy przycisk niepotrzebnie.
So, are you innocent?
I don't remember what happened.
That'll get you every time. Should have spun a story.
That's what you would have done.
It's more believable and less prone to result in premature execution.
Hmm. Świetnie, że postacie... O, że postacie razem <clears throat> między sobą prowadzą też dialogi, to dodaje, dodaje troszeczkę smaczków, kolejnego wymiaru daje do, do, do tych postaci i naprawdę, naprawdę jest to, jest to bardzo fajny feature w tej grze. Co prawda pierwszy raz dopiero się odezwali, mam nadzieję na odrobinę humoru też w tych postaciach, szczególnie ze strony krasnoluda, bo jak wszyscy wiemy, krasnoludy słyną z niesamowitego poczucia humoru, odrobinę rubasznego być może, no ale zarazem
Goodbye.
o, widmo już pokonane,
I hope Leliana made it through all this.
ale zarazem
She's resourceful, Seeker.
We will see for ourselves at the forward camp. We are almost there.
potrafiącego rozładować napięcie. Dobra, idziemy do kampu Liliany, do obozu Liliany. Tutaj będziemy... I cóż to będziemy zrobić? No musimy się dowiedzieć, w jaki sposób mogę zamknąć te, ten wyłom.
Another rift!
We must seal it!
O, rift.
Quickly! They keep coming! Help us!
O, o, o. Dobrze, jeszcze raz zrobi... zróbmy tak. Eee... Magik niech mi da osłonę może. Eee... Tak, mag rzuci na mnie osłonę. A, już rzucił osłonę. Chyba. Dobra, czyli nie będziemy tego na razie ruszać. Jedynka. F jeden, przepraszam. Ja muszę zamknąć osłonę, bo tą, tego rifta, ponieważ mam tą zdolność, mam to znamie, które pozwala mi właśnie robić takie rzeczy.
Hurry! Use the mark!
Łach! Zamykam szczelinę. Wow! I poziom drugi, nowy poziom. Twoja postać osiągnęła kolejny poziom. Automatycznie zwiększa to twoje atrybuty i ilość punktów zdrowia oraz daje ci jeden punkt zdolności do wydania. Naciśnij P, aby otworzyć kartę postaci i wyświetlam, i wyświetlić ekran zdolności. Wciskam P, ale najpierw muszę to zamknąć. Wciskam P i mam ekran zdolności. I to też nas bardzo tutaj zainteresuje, pewnie. O co tu chodzi? Broń i tarcza, mam takie zdolności. Broń dwuręczna, herszt, czyli potrafią świetnie panować nad polem bitwy i wszystkimi uczestnikami walki, czyli takie dowódcze zdolności. Forpoczta. Chronią swoich sojuszników, ścigając się. Hmm, czyli to jest... Aha, czyli to jest dowództwo. Ja pójdę klasycznie. Broń i tarcza. Znawcy z tego stylu walki potrafią ustać na nogach nawet po ciosie, który zabiłby każdego z ich sojuszników. Używają tarczy do obrony i oszołamiania przeciwników. Bardzo mi się podoba taki styl walki. Dłonią, bronią dwuręczną nie będę na razie walczył. O, no okej. Dobra. Wybierzmy sobie jakiś talent. Rozumiem, że mam jeden punkt do wydania. Na co go mogę wydać? Zdolności. Każde drzewko zdolności zawiera zdolności aktywne, pasywne oraz ulepszenia. Zdolności aktywne mają ikony w kształcie rombu. Możesz przypisać je do skrótów na pasku i używać w trakcie walki. Ulepszenia są łączone ze zdolnościami i wzmacniają je. No okej, no to jest logiczne jakby. Zdolności. Gdy masz wolne punkty zdolności, wybierz i kliknij zdolność lub ulepszenie, które chce, którego chcesz się nauczyć. No dobra, no przecież logiczne to jest. Eee, dobra. Eee, odbijanie pocisków. To ma moja e, właśnie... To tego skilla ma ta moja Cassandra. Odbijanie pocisków bądź też rany, waleczność. E, przywrócona wytrzymałość e, za każde dziesięć tego. A wezmę to. To mi się taki skill bojowy dosyć jest. Zastosuj. E, no jest to pasyw niestety, także. Taktyki. Hmm, ojej, oj. Atrybuty. Czy tutaj mogę coś wydać na te atrybuty? Nie, to automatycznie one są levelowane, rozumiem. Zachowania. Ojoj.
Dobrze. Mm, więc tak, zachowania S I, e, rezerwa mikstur leczących, punkt progu życia. Oj, no jest to tutaj troszkę tego, czy wszyscy, wszystkich muszę ręcznie e, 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 levelować? Tak, każdemu mogę osobno przydzielać punkty mm, do wydania, no ale w tej chwili tylko ja
It's gone. Open the gate.
Right away, Lady Cassandra.
<clears throat> awans, awansowałem na drugi level.
We are clear for the moment. Well done.
Whatever that thing on your hand is, it's useful.
No cóż, wchodzimy do obozu. Skrzynka z zapasami. Aha, tutaj uzupełniam mikstury. Takie trochę dziwne to, ale to okej.
Enough trouble without resorting to this exercise in futility.
I have caused.
Przeszukaj. Cóż tu mogę znaleźć w takiej skrzyni?
You, Cassandra, the Most Holy?
Ogniska lasta, Alaska Akolity. Oczywiście biorę to i dam to magowi.
Enough! I will not have it!
W swoim czasie. Oj.
Ah, here they come.
You made it. Chancellor Roderick, this is...
I know who he is. As Grand Chancellor of the Chantry, I hereby order you to take this criminal to Val Royeaux to face execution.
Order me? You are a glorified clerk, a bureaucrat.
And you are a thug, but a thug who supposedly serves the Chantry.
We serve the Most Holy, Chancellor. As you well know.
Justinia is dead! We must elect a replacement and obey her orders on the matter.
A co z wyłomem właśnie?
Isn't closing the breach the more pressing issue?
You brought this on us in the first place!
Solas lekko pochwala. Hmm.
Call a retreat, Seeker. Our position here is hopeless.
We can stop this before it's too late.
How? You won't survive long enough to reach the temple, even with all your soldiers.
We must get to the temple. It's the quickest route.
But not the safest. Our forces can charge as a distraction while we go through the mountains.
We lost contact with an entire squad on that path.
Hmm.
It's too risky.
Listen to me. Abandon this now, before more lives are lost.
<laughs>
How do you think we should proceed?
Pytasz mnie o zdanie? Pójdźcie górską drogą. Jedynki nie mogę wybrać.
Now you're asking me what I think.
You have the mark.
And you are the one we must keep alive. Since we cannot agree on our own,
I czemu nie mogę wybrać innego? O, mogę.
Use the mountain path.
Jakbym przeszedł w góry.
Work together. You all know what's at stake.
Leliana, bring everyone left in the valley. Everyone.
On your head be the consequences, Seeker.
Fajne jest to, że każda z tych postaci w naszej drużynie ma e, określone podejście do naszych działań i odpowiednio reaguje też na, na nasze zachowania, na nasze decyzje. No, robi się świetnie. Wyruszamy w góry, w wysokie góry, co mi osobiście bardzo się podoba. No dobrze. Tyle by było może... Oj, znowu ściągnąłem broń niepotrzebnie. Tyle by może by, by było z pierwszego, z drugiego, przepraszam już, nagrania z Dragon Age. No wygląda to e, e, przepięknie i jestem naprawdę zaintrygowany nadal e, tą grą. E, cóż, widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Zapraszam na mój kanał, zapraszam do oglądania tego filmiku, jak i, jak i kolejnych następnych. No i cóż, do zobaczenia, cześć!